Trzy nowe przypadki koronawirusa na terenie województwa kujawsko-pomorskiego. Łącznie to jest czternaście w tej chwili osób. Te trzy osoby to trójka mężczyzn, dwójka w sile wieku, jedna osoba starsza. Cały czas trwają badania i pobieranie prób w szpitalach oraz pobieranie prób przez zespoły mobilne na terenie województwa kujawsko-pomorskiego osób, które znajdują się w kwarantannie. Tutaj też zaznaczam, że osoby, które trafiają do kwarantanny, nie będą miały od razu pobierane próby. O tym decyduje sanepid. Należy odczekać kilka dób od momentu potencjalnego kontaktu, co utrudnia całe przedsięwzięcie. Natomiast no, cały czas jesteśmy jakby na bieżąco i trzymamy rękę na pulsie, chociaż oczywiście już nieraz mówiłem, że sytuacja jest wyjątkowo trudna. Duże zadanie, które odgrywa w tej chwili policja, sanepid i samorządy. Mówimy o tych wszystkich osobach, które przekraczają naszą granicę, powracają z różnych krajów z całego świata, czy to z wakacji, czy to z miejsc pracy. Są to osoby, które staramy się identyfikować, identyfikuje ich Straż Graniczna, następnie wyłapuje to policja, przekazuje te informacje do sanepidu, następnie te informacje z sanepidu trafiają do samorządów, który stara się pomagać i organizować razem z Wydziałem Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego jakby dostarczanie żywności, jeżeli jest taka potrzeba. Tu również jest, jest takich przypadków powyżej sześćdziesięciu. W tej chwili w województwie kujawsko-pomorskim mówimy o przypadkach kwarantanny zbiorowej. Staramy się nad tym wszystkim, wszystkim zapanować i, i to dobrze organizować. Przede wszystkim kwarantanna ma swoje zasady i polega na tym, aby osoby, które zostały objęte kwarantanną, zostały w domu przez co najmniej czternaście dni. To jest podstawowa rzecz i rzeczywiście te osoby nie mogą wychodzić z domu, bo istnieje rzeczywiście pewne potencjalne ryzyko zarażania się od tych osób. Natomiast są to generalnie z założenia osoby zdrowe, które są obserwowane przez pracowników sanepidu, które mogą się kontaktować z lekarzami P O Z u i zgłaszać swoje, swój, swój stan zdrowia, ale przede wszystkim to jest ten sanepid i gdyby coś się działo nie tak, to wtedy dochodzi do kolejnego jakby etapu i albo jest wizyta w szpitalu, albo jest badanie w miejscu zamieszkania, aby ewentualnie wykluczyć lub potwierdzić obecność koronawirusa, ale z założenia dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków, no tak statystycznie można założyć, są to osoby zdrowe, więc bardzo prosimy, żeby również do tych osób w ten sposób podchodzić, żeby ich niepotrzebnie nie szykanować. Nie ma takiej, szanowni państwo, potrzeby. Sytuacja jest bardzo poważna. Powinniśmy cały czas zostać w domu i opuszczać miejsce zamieszkania tylko na potrzeby zrobienia zakupów. Oczywiście zachowując tutaj wszystkie środki Ostrożności, czyli tą odległość z poszanowaniem tych, tego problemu, który, który występuje, czyli przede wszystkim również odpowiedniego podejścia do osób, które sprzedają te towary. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkie inne skupiska ludności, place zabaw, no apeluję do Państwa, aby, aby jednak wytrzymać. To jest bardzo groźna choroba, bardzo łatwo się rozprzestrzeniająca i możemy ją tylko powstrzymać właśnie zachowaniem pewnej odległości i tych standardów, które, które wprowadza rząd.